13 maja na Jasnej Górze odbyło się Ogólnopolskie Sympozjum Mariologiczno-Maryjne, które było związane z jubileuszem 300-lecia Warszawskiej Pielgrzymki Pieszej na Jasną Górę. Sympozjum odbywało się pod hasłem „W blasku błogosławionego Jana Pawła II”.
Przychodzi nam dzisiaj rozpoczynać to nasze świętowanie, refleksję w 30. rocznicę ocalenia życia Jana Pawła II. Dlatego zaczynamy to nasze debatowanie od modlitwy, którą zasady wykonujemy na końcu. A dzisiaj rozpoczynamy, wyrażamy wdzięczność za ocalenie, bo gdyby nie ocalenie, nie wiadomo, jakby się losy świata potoczyły i nasze też.
Organizatorem spotkania był Klasztor Ojców Paulinów na Jasnej Górze na czele z ojcem Zachariaszem Jabłońskim i ojcem Dariuszem Cichorem. W obradach uczestniczyło kilkadziesiąt osób.
Osoby zaangażowane są te, które przeżywają tą polską rzeczywistość, rzeczywistość Kościoła, mają potrzebę dzielenia się swoją refleksją, a równocześnie zakładają, że będą inspirować dalsze jakieś pytania i dalsze odpowiedzi. No, mamy rzeszę umiarkowaną uczestników, ale nie ograniczamy się do osób, które są bezpośrednio z nami zebrane, tylko myślimy o tekstach, które zostały wydrukowane i można do nich sięgnąć i po prostu dalej jakąś tą refleksję swoją snuć. No, sytuacja, która zaistniała, bo stosunkowo niedawno była ogłoszona beatyfikacja Jana Pawła II. Myśmy się przymierzali do tematu związanego z rokiem duszpasterskim, ale z racji tej beatyfikacji ustawiliśmy się tak ładnie, to brzmi, na osobę, żeby przybliżyć Jana Pawła II. Osobiście to, co już mówiłem, się bardzo cieszę, że ta maryjność tak została wyeksponowana w jakimś sensie, bez jakiejś konfrontacji z innymi specyficznymi cechami osobowości i pobożności Jana Pawła II, ale jakoś stała się czytelna.
Myślę, że sympozja mają według mnie dwa zasadnicze cele. Żadnego problemu nie rozwiązują, natomiast problem stawiają. Stawiają problem taki, że są pewne rzeczy, które domagają się namysłu. I my ten namysł w Kościele prowadzimy właśnie na ambonie, w katechezie, ale poprzez sympozja, no bo 300 lat pielgrzymki warszawskiej no stawia nam pytanie, jak pielgrzymować dalej. Nie tylko o dziedzictwo, bo ono jest ważne, ale co z tego pielgrzymowania na dzisiaj wyprowadzić. I tutaj potrzeba namysłu nad tym. No i drugie, ważnym elementem sympozjum, może powiedzmy nie wprost naukowym, jest to, że wielu ludzi się spotyka i szukamy w ten sposób także wspólnych inspiracji. Wzajemnie potem możemy wspólnie kontynuować pewne działania, wiedząc, że prawdy się zawsze szuka w słodyczy wspólnoty, jak mówiło średniowiecze. I te wspólne takie rozmowy, nie tylko wykłady, ale rozmowy, no, rzucają światło na wiele rzeczy, no i potem pozwalają nam wrócić do domu i wspólnie myśleć.
Wydaje mi się, że na pierwszym miejscu trzeba podkreślić fenomen Jasnej Góry jako miejsca, które jest pewną tajemnicą łaski. I to, co Ojciec Święty podkreślał zawsze, że to jest zapośredniczenie łaski przez Maryję, czyli każdą łaskę otrzymujemy od Chrystusa jako jedynego Zbawiciela, ale Maryja jest szczególnym przewodnikiem na tej drodze. A to, że Janowi Pawłowi II ta droga była, bym powiedział, od samego początku jego życia zadana, to niech świadczy chociażby fakt, że tak jak podkreślił w jednym ze swoich wywiadów, że on się rodził dla życia, kiedy litania loretańska brzmiała w jego kościele wadowickim, czyli ten 18 maja 1920 roku już był jego, bym powiedział, pierwszym zanurzeniem w maryjną drogę. Z kolei maryjność jest również pewnym dla nas takim szlakiem pątniczym. Tutaj rozważamy te 300 lat pielgrzymowania Warszawy tutaj na Jasną Górę, ale ta pątniczość, ona zawsze musi wiązać się, znowu tutaj podłączę myśl Jana Pawła II, ze świadomością celu, do którego się idzie. Czyli ktoś musi mieć odpowiednią motywację, odpowiednie intencje, nadzieję na spotkanie. I to jest kolejna rzecz, którą tutaj w tym sympozjum rozważamy i będziemy, bym powiedział, stale rozważać, mianowicie, że każdy z nas przychodzi z jakimś własnym bogactwem łaski, którą otrzymuje. Ale Maryja uczy nas, żeby uwierzyć, tak jak to było ostatnio chociażby w homilii beatyfikacyjnej, uwierzyć w to, co jest specyfiką łaski dla kogoś.
Na zakończenie sympozjum odprawiona została msza święta w kaplicy Matki Bożej, Eucharystii Dziękczynnej za beatyfikację Jana Pawła II i 300-lecie pielgrzymowania z Warszawy na Jasną Górę przewodniczył biskup Stanisław Dziuba, a homilię wygłosił ksiądz profesor Janusz Królikowski.